How do you suppose it got this way?
W jaki sposób mogła się dostać w to miejsce? Wygląda, jakby była odgryziona.
Yeah, working man's hand. We'll get some scrapings off these calluses.
To na pewno ręka robotnika. Zrobimy porównawcze badania tkanki.
Anything else?
Macie jeszcze jakieś dane?
Yeah, they found a Lhasa Apso floating in the same sludge tank.
W tym samym kanale znaleźli też Lhasa Apso. To jakiś stwór?
What is it, some kind of pooch?
Nie, to rasa psa.
Yeah, some kind of dog. They got a line on who it might be.
Niedługo dojdą, czyj to był pies.
Uh-huh. Yo, homicide in here?
Hej, jest tam ktoś z Wydziału Zabójstw?
Yeah, it's me.
Tak, ja.
Chief wants you outside.
Szef pana prosi.
He's got a lady who owns a dog.
Powiedział, że przyszła właśnie właścicielka psa.
I'll be right there.
Za moment przyjdę.
We got a big toe in the morgue once.
Kiedyś znaleźliśmy wielkiego palucha.
Nothing else, just a big toe.
Nic więcej, tylko palucha.
Yeah. Never found the rest of it.
Nigdy nie znaleźliśmy reszty.
But we figured out who it was.
Nie dowiedzieliśmy się, kto to był.
Had a funeral and everything.
I osoba ta miała normalny pogrzeb. To trumna była raczej mała.
It's been a pretty small cat. All right, I see we've got a lock in the canal here about a mile above the river.
Przecięcie kanału znajduje się o milę powyżej rzeki. To 3 mile stąd.
That's maybe 2 miles from where we are right now.
Right. But if the lock's closed, it's going to take the river.
Jeśli tama będzie zamknięta, przepłynie rzekę. I co wtedy?
What's he going to do when he gets out?
I guess that depends on what's in his way.
To zależy od tego, co napotka po drodze.
Holy shit.
Cholera. To on.
That's him up the port.
Kieruje się w stronę portu.
Where'd he go?
Gdzie on jest?
There he is.
Tam. Zwiewajmy stąd.
Jak daleko od kanału? 1,5 mili w górę rzeki.
Okay.
Dobra, macie wszystkie posiłki dostarczyć tutaj. Zaczynamy stąd.
Shady Point by the Slade Mansion. We're working from there.
Nic.
Listen, did you see which way it went?
Widziałeś, w którą stronę się kierował?
About 200
W tamtą.
Which side?
Po której stronie? Po tej. Chodźmy.
You've been here.